Kiedy trolle trafiły do świata Dungeons and Dragons, zmieniły się nie do poznania. Z mitologicznych olbrzymów i leśnych duchów przekształciły się w groteskowe, niemal potworne stworzenia, uosobienie dzikości, pierwotnego instynktu przetrwania. Ich sylwetki są wysokie, wychodzone, z długimi, nienaturalnie giętkimi kończynami. Skóra ma kolor zgniłej zieleni, a zapach, no cóż, który im towarzyszy, przypomina wilgotne bagna i rozkładające się mięso. To nie jest już mityczny strażnik natury, to drapieżnik z koszmarów. W świecie D&D troll nie potrzebuje motywacji, nie ma planu, nie kieruje się ideologią. To czysty głód, poluje, zjada, pożera wszystko, co napotka. I w tym tkwi jego siła i jego legenda, bo trolla w Dungeons and Dragons nie da się zabić tak po prostu. Zraniony, rozcięty, nawet rozczłonkowany potrafi w kilka chwil się zregenerować. Jakby sama natura odmówiła mu prawa do śmierci, to właśnie regeneracja, cecha, która uczyniła z trolla ikonę gry. Sprawiła, że nawet doświadczeni bohaterowie potrafią wpaść w panikę, gdy zapomną o ogniu czy kwasie, bo tylko to może go zabić naprawdę. Środowisko, w jakim żyją, jest równie dzikie jak one same. Trolle ciągną na bagna, do jaskiń i ruin, gdzie smród gnijących ciał nie odstrasza, lecz koi. Gniazda trolli pełne są kości, resztek zbroi i tego, co zostało po nieszczęśnikach, którzy próbowali przejść przez ich terytorium. To samotnicy bez struktur, bez plemion, ale z instynktem drapieżcy. Czasem tylko w miejscach odległych i dzikich można spotkać coś na kształt trollowej rodziny. Parę olbrzymów i młode, które uczy się zabijać, tak jak inne dzieci uczą się chodzić. Ale świat D&D jest bogaty i pełen magii, a magia lubi eksperymenty, dlatego w grze spotkamy trolle przystosowane do różnych środowisk. Ich ciała reagują na otoczenie. Na dalekiej północy żyją trolle lodowe i z blado-niebieską skórą i oddechem zimnym jak arktyczny wiatr. W górach można natknąć się na trolle kamienne, których ciała stwardniały jak skała, a ich skóra odbija ciosy niczym pancerz. W jaskiniach natomiast czają się ślepe i jeszcze brutalniejsze odmiany, których słuch zastąpił wzrok. Reagują na każdy dźwięk, każdy krok, jak same skały, szeptały im o zbliżającej się ofierze. Niektóre z trolli są jeszcze bardziej niezwykłe. Zdarza się napotkać trolla z dwiema głowami, który potrafi rozmawiać sam ze sobą, a właściwie kłóci się, krzyczeć i sprzeczać w trakcie walki, co czyni go jednocześnie komicznym i przerażającym. Są też trolle powstałe w wyniku magii, duchowe, półprzezroczyste, zdolne przenikać przez ściany, wysysając energię z życia ofiar. To już nie tylko potwory z lasu, ale prawdziwe koszmary z pogranicza świata materialnego i magicznego. Wszystkie te wersje łączy jednak jedno, są częścią dzikiego ekosystemu świata fantasy. Trolle pojawiają się wszędzie tam, gdzie natura jeszcze nie została ujarzmiona. Na bagnach, w górach, w ruinach i lochach, z dala od cywilizacji.